Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Państwu, jak zrobić azjatyckie śniadanie, albo bardziej placki śniadaniowe po azjatycku. Co będziemy potrzebować? Marchewkę, ogórek, szczypiorek, może być oczywiście jakaś wędlina. Ja mam do smażenia olej kokosowy, mąkę mam już przyprawioną pieprzem i solem, jajka, no szczypiorek i wiadomo, nóż, obieraczki, miska. No to zaczynamy. Najpierw sobie takie paski tnę marchewkę. W sumie bardziej kroję niż tnę, można powiedzieć. Także mam już pokrojoną marchewkę. Teraz to samo robię z ogórkiem. Też sobie na takie paski. Mam ułatwienie, bo akurat mogę sobie robić to tą obieraczką taką specjalną, którą mogę używać i do obierania ziemniaków, a mam trochę drugie ząbki, że do cięcia też na paski różne. W tym momencie robię to ogórka, kroję. Można też białą rzodkiew dodać, jeżeli ktoś lubi. Też pokrojoną właśnie w ten sam sposób na paseczki. Ten środek zostawię sobie, potem sobie pokroję. Także kochani, mam już tutaj pokrojone moje potarte ogórki. Teraz sobie pokroję mój szczypiorek.
Tu mam jeszcze taką końcówkę cebulki na końcu, to sobie ją też pokroję. I to również ląduje w misce. Do tego dodaję jedno jajko, moją mąkę z solą i pieprzem. I to wszystko razem mieszam teraz. Ja, kochani, jeszcze musiałam tutaj z dwa jajka dodać, bo jednak za dużo tego sobie potarłam, ale to nic nie szkodzi. To kwestia dobrego wymieszania tego wszystkiego. No dobrze, i teraz będę brała się do smażenia. Teraz na mój rozgrzany olej będę nakładała takie porcje, kopce takie tak zwane. I będę robiła taką dziurkę po środku. I w ten środek wbijam jajko. Muszę sobie powiększyć trochę.
Kochani, wrzucam tutaj jajka. Ups. No i czekam, aż to mi się usmaży z obydwu stron. Tak oto, kochani, teraz smażysz drugą stronę moich placków, że tak powiem warzywno-jajecznych. I potem pokażę jeszcze je w przekroju. I tak to oto, moi kochani, wyglądają moje placuszki warzywno-jajeczne, można powiedzieć, albo kanapki, można też zapakować sobie do szkoły, na lunch. Życzę smacznego!